Gizmo i tajemnica szepczącej rzeki. W czasach, gdy świat był młody i zielony, a góry parowały po porannym deszczu, w małej, przytulnej jaskini ukrytej za wodospadem z gigantycznych liści mieszkał mały dinozaur o imieniu Gizmo. Gizmo był kompsognatem, co oznaczało, że był niewiele większy od kury, miał zwinne nóżki stworzone do biegania i wielkie, ciekawskie oczy, które zdawały się pochłaniać wszystko wokół. Jego skóra miała kolor leśnego mchu, co pozwalało mu doskonale wtapiać się w otoczenie. Świat Gizma był bezpieczny i znajomy. Rozciągał się od wejścia do jaskini, przez polanę porośniętą miękkim mchem, aż do wielkiego omszałego kamienia na skraju gęstego lasu. To była jego kraina. Znał tu każdą ścieżkę, każdy kamyk i każdą gąsienicę. Wiedział, które grzyby świecą w nocy i gdzie najsmaczniejsze są słodkie, czerwone jagody. Jego mama, mądra i troskliwa kompsognatka, każdego ranka przypominała mu o najważniejszej zasadzie. Gizmo, skarbie, mówiła, muskając go czule nosem. Możesz biegać, skakać i bawić się do woli, ale pamiętaj, nigdy, przenigdy nie wolno ci przechodzić za wielki omszały kamień. Tam zaczyna się nieznany świat, a ty jesteś jeszcze za mały na takie wyprawy. Gizmo zawsze kiwał posłusznie głową. Kochał swoją mamę i nie chciał jej martwić. Ale Ajam stawał się starszy, tym bardziej ten zakazany świat za kamieniem go pociągał. Stawał na czubkach palców na wielkim kamieniu i wpatrywał się w dal. Widział stamtąd rzeczy, które zapierały mu dech w piersiach. W oddali wznosiły się lśniące, fioletowe góry, które nazywał migoczącymi szczytami. Pomiędzy nimi a jego domem płynęła szeroka, srebrzysta rzeka, a las za kamieniem był ciemniejszy, gęstszy i wydawał się skrywać tysiące tajemnic. Pewnego dnia nuda doskwierała mu bardziej niż zwykle. Przegonił już wszystkie ważki, poukładał wieżę z kamyków, która przewróciła się 5 razy i zjadł tyle jagód, że jego brzuszek był okrągły jak dojrzały owoc. Usiadł na wielkim kamieniu i westchnął głęboko. Znowu to samo, mruknął do siebie. Ta sama polana, ten sam kamień, te same jagody. A tam dzieje się tyle ciekawych rzeczy. Wytężył słuch. Zza kamienia, z daleka, wiatr przynosił dziwne, ekscytujące dźwięki. Nie były to znajome odgłosy jego lasu, szum liści czy cykanie świerszczy. To były okrzyki, piski i coś, co brzmiało jak radosny śmiech. Głośny, beztroski śmiech, jakiego nigdy wcześniej nie słyszał. Gizmo poczuł w sercu ukłucie ciekawości tak silne, że aż podskoczył. Kto się tak śmiał? Jakie dinozaury tam mieszkały? Czy też bawiły się w chowanego i goniły ważki? A może znały jakieś zupełnie nowe, wspaniałe zabawy? Przez chwilę walczył ze sobą. Głos mamy brzmiał mu w uszach. Nigdy nie przechodź za wielki omszały kamień. Ale śmiech z oddali był jak magnes.
Tylko zerknę, pomyślał. Tylko na jedną malutką chwileczkę. Zobaczę, kto tam jest i od razu wrócę. Mama nawet się nie zorientuje. To małe kłamstewko, które szepnął samemu sobie, wystarczyło. Wziął głęboki oddech, zamknął na moment oczy i zeskoczył z kamienia. Ale nie w stronę domu. Zeskoczył na drugą stronę. Po raz pierwszy w życiu postawił swoje małe łapki na zakazanej ziemi. Serce biło mu jak szalone, trochę ze strachu, a trochę z ekscytacji. Rozejrzał się. Las tutaj był inny. Drzewa były wyższe, ich korony tworzyły gęsty baldachim, przez który z trudem przebijało się słońce. W powietrzu unosił się zapach wilgotnej ziemi i nieznanych kwiatów. Ruszył przed siebie, w kierunku, z którego dochodziły radosne głosy, rozpoczynając największą przygodę swojego życia. Gizmo biegł, a jego małe serce waliło z podekscytowania. Ścieżka, którą podążał, była ledwo widoczna, wiła się między olbrzymimi korzeniami drzew, które wyglądały jak śpiące węże. Wszystko było tu nowe i fascynujące. Mijał kwiaty w kształcie dzwonków, które wydawały cichą melodię, gdy poruszał je wiatr, i paprocie tak wielkie, że mógłby się pod nimi schować cały. Radosne głosy stawały się coraz głośniejsze, co dodawało mu odwagi. Był już pewien, że jest blisko. Jednak po kilku minutach biegu jego drogę przecięła szeroka, bystra rzeka. Ta sama, którą widział z wielkiego kamienia. Z bliska była o wiele większa i potężniejsza, niż mu się wydawało. Woda lśniła w słońcu, ale jej prąd był silny, a kamienie na dnie śliskie. Gizmo był za mały, żeby ją przepłynąć. Stanął na brzegu, czując pierwsze ukłucie niepokoju. Co teraz? Miał zawrócić? Myśl o powrocie do nudnej zabawy na polanie była przygnębiająca, zwłaszcza gdy śmiech z drugiego brzegu był już tak wyraźny. Musiał znaleźć sposób. Rzeka nie tylko płynęła, ona szeptała. Delikatny szum wody układał się w ciche, zniechęcające słowa, które zdawał się słyszeć tylko on. Wracaj, maluchu, jesteś za mały, to nie dla ciebie. Zgubisz się. Gizmo potrząsnął głową, próbując odgonić te myśli. To tylko woda, powtarzał sobie. Zaczął iść wzdłuż brzegu, rozglądając się nerwowo. Jego bystre oczy detektywa przeczesywały otoczenie w poszukiwaniu rozwiązania. I wtedy to zobaczył. Kilkadziesiąt metrów dalej, nad wodą, pochylało się stare, powalone drzewo. Jego pień tworzył naturalny most prowadzący na drugi brzeg. To była jego szansa. Podbiegł do drzewa. Pień był szeroki, ale pokryty śliskim mchem i porostami. Jeden nieostrożny krok i mógł wpaść do wody. Szepcząca rzeka zdawała się mówić głośniej.
Spadniesz, nie dasz rady, zawróć. Gizmo przełknął ślinę. Przez chwilę pomyślał o swojej mamie i ciepłej, bezpiecznej jaskini. Ale potem znów usłyszał śmiech, tak bliski, tak zaraźliwy. Zamknął oczy, wziął głęboki oddech i postawił pierwszą łapkę na pniu, potem drugą. Poruszał się bardzo powoli, ostrożnie, wbijając pazurki w miękką korę, by utrzymać równowagę. Nie patrzył w dół, na wirującą wodę, tylko przed siebie, na drugi brzeg. Krok za krokiem, centymetr po centymetrze, przesuwał się do przodu. W połowie drogi zachwiał się, a jego serce podskoczyło do gardła, ale złapał równowagę i ruszył dalej. W końcu poczuł pod łapkami stały grunt. Udało się! Był na drugim brzegu! Odwrócił się i spojrzał z triumfem na pokonaną rzekę. Już nie szeptała do niego zniechęcająco. Teraz jej szum brzmiał jak cichy aplauz. Gizmo poczuł się dumny i odważny. Pokonał pierwszą przeszkodę, pełen nowej energii, ruszył dalej, w głąb lasu, gdzie czekała na niego zabawa. Las po drugiej stronie rzeki był jeszcze bardziej dziki. Gizmo musiał przedzierać się przez gęstwinę liści i pnączy. W pewnym momencie trafił na polanę porośniętą dziwnymi, fioletowymi krzewami. Były pokryte miękkimi, sprężystymi kolcami. Gdy tylko dotknął jednego z nich, krzew zakołysał się i połaskotał go w brzuch. Gizmo zapiszczał z zaskoczenia i śmiechu. Okazało się, że to nie były zwykłe ciernie, tylko łaskoczące pnącza. Przejście przez polanę zamieniło się w zabawną walkę z wszechobecnymi łaskotkami. Chichocząc i wijąc się, Gizmo w końcu wydostał się na otwartą przestrzeń. I wtedy ich zobaczył. Na wielkiej, słonecznej polanie bawiła się czwórka małych dinozaurów, tak różnych od siebie, jak to tylko możliwe. Był tam wielki, niezgrabny brontozaur o imieniu Bąbel, którego długa szyja kołysała się wesoło przy każdym kroku. Była też mała, szybka, jak błyskawica velociraptorka o imieniu Iskra, z piórami na głowie w kolorze zachodzącego słońca. Obok niej stał zamyślony ankylozaur o imieniu Twardziel, którego grzbiet pokrywał pancerz wyglądający jak mozaika z kamieni. A w centrum tego wszystkiego, próbując utrzymać porządek, biegał mały, kolorowy pterozaur o imieniu Frędzel, który co chwilę wzbijał się w powietrze i lądował z zabawnym piskiem. Bawili się w coś, czego Gizmo nigdy nie widział. Podrzucali sobie duży, okrągły owoc, próbując trafić nim w otwór w pniu starego drzewa, ale robili to w niezwykły sposób. Bąbel używał swojej długiej szyi, by podać owoc wysoko w górę.
Iskra łapała go w locie, przebiegała z nim pół polany i podawała twardzielowi, który odbijał go swoim opancerzonym ogonem prosto w kierunku Frędzla. A Frędzel, machając skrzydłami, naprowadzał go prosto do celu. Gizmo patrzył na nich z otwartym pyszczkiem, ukryty za krzakiem. Wyglądali na tak szczęśliwych. Tak bardzo chciał się do nich przyłączyć, ale był nieśmiały i trochę się bał. Co, jeśli go nie polubią? Co, jeśli go wyśmieją, że jest taki mały? Wtedy właśnie owoc, po jednym z potężnych uderzeń twardziela, poleciał za daleko i potoczył się prosto w krzaki, w których chował się Gizmo. Zatrzymał się tuż przed jego nosem. Nastała cisza. Wszystkie oczy zwróciły się w jego stronę. Hej, ktoś tam jest! Zawołała Iskra. Gizmo zamarł. To koniec, pomyślał. Teraz go przegonią. Ale ku jego zdziwieniu żaden z dinozaurów nie wyglądał na złego. Bąbel przechylił swoją wielką głowę z ciekawością. Wszystko w porządku? Zapytał głęboki, łagodny głos. Gizmo zebrał się na odwagę. Powoli wytoczył owoc z krzaków i wyszedł na polanę. Cześć! Pisnął cichutko. Ja tylko patrzyłem. Mam na imię Gizmo. Frędzel sfrunął na dół i usiadł obok niego. Gizmo, fajne imię. Chcesz się z nami pobawić? Szukamy kogoś, kto jest mały i zwinny. Czasami owoc wpada w ciasne miejsca i nikt z nas nie może go wyciągnąć. Gizmo nie mógł uwierzyć własnym uszom. Chcieli się z nim bawić. Jego nieśmiałość zniknęła, zastąpiona przez falę radości. Pewnie, że chce, zawołał. Dołączył do gry. Okazało się, że Frędzel miał rację. Jego mały rozmiar był wielką zaletą. Gdy owoc wpadał pod korzenie czy w gęste krzaki, tylko on potrafił go błyskawicznie odzyskać. Pozostali byli pod wrażeniem jego szybkości i zwinności. Gizmo nigdy nie czuł się tak potrzebny i szczęśliwy. Grali razem przez wiele godzin, śmiejąc się i dokazując. Gizmo nauczył ich swojej ulubionej zabawy w chowanego, a oni pokazali mu, jak surfować na wielkich liściach po zboczu wzgórza. To był najwspanialszy dzień w jego życiu. Był tak pochłonięty zabawą i rozmowami z nowymi przyjaciółmi, że zupełnie zapomniał o czasie, o obietnicy danej mamie i o drodze powrotnej do domu. Słońce powoli zaczęło chylić się ku horyzontowi, malując niebo na pomarańczowo i czerwono. Cienie drzew wydłużyły się, a powietrze stało się chłodniejsze. Robi się późno, powiedział Bąbel, ziewając potężnie. Moja mama będzie się martwić. Muszę już wracać.
Ja też, dodała Iskra. Do zobaczenia jutro, Gizmo. Przyjdziesz się z nami pobawić? Oczywiście, odpowiedział Gizmo z entuzjazmem. Pożegnali się serdecznie i każdy z nowych przyjaciół ruszył w swoją stronę. Bąbel w stronę wysokich drzew, Iskra w głąb lasu, Twardziel w kierunku skalistego wzgórza, a Frędzel wzbił się w powietrze i poleciał w stronę migoczących szczytów. Gizmo został sam na pustej polanie. Nagle poczuł się bardzo samotny. Radosna atmosfera zabawy zniknęła, zastąpiona przez wieczorny chłód i ciszę. Odwrócił się w stronę, z której przyszedł i ruszył w drogę powrotną. Jednak las o zmierzchu wyglądał zupełnie inaczej. Cienie oszukiwały oczy, a znajome kształty stawały się obce i groźne. Polana z łaskoczącymi cierniami wyglądała teraz jak pole najeżone potworami. Gizmo przebiegł przez nią szybko, ale już nie chichotał. Kiedy dotarł do rzeki, poczuł, że jego serce znów zaczyna bić szybciej. W półmroku pień powalonego drzewa wydawał się węższy i bardziej śliski. Rzeka szeptała do niego znowu, ale tym razem jej głos był zimny i złowrogi. Zgubiłeś się, maluchu. Już nigdy nie wrócisz do domu. Jesteś sam. Gizmo wszedł na pień, a jego łapki trzęsły się ze strachu. Skupił całą swoją uwagę, by nie spaść. Gdy wreszcie dotarł na drugi brzeg, był wyczerpany i przerażony. Ruszył biegiem, próbując odnaleźć znajomą ścieżkę prowadzącą do wielkiego omszałego kamienia. Ale w zapadającym zmroku wszystko wyglądało tak samo. Każde drzewo, każdy krzak, każda ścieżka. Błądził w kółko, coraz bardziej zdesperowany. W końcu, zmęczony i zrezygnowany, usiadł pod wielką paprocią i rozpłakał się gorzko. Łzy spływały po jego małym pyszczku i kapały na ziemię. Mamo, szepnął, tak bardzo cię przepraszam, miałaś rację. Zgubiłem się. Był sam, w obcym lesie, a noc nadchodziła wielkimi krokami. Ogarnęło go uczucie straszliwej beznadziei. Nigdy nie czuł się tak mały i bezradny. W lesie zapadła już niemal całkowita ciemność. Nad głową Gizma pojawiły się pierwsze gwiazdy, ale ich zimny blask nie przynosił pocieszenia. Każdy trzask gałązki, każde pohukiwanie sowy sprawiało, że podskakiwał ze strachu. Tulił się do korzeni paproci, próbując stać się niewidzialny. Myślał o swojej ciepłej jaskini, o miękkim posłaniu z mchu i o tym, jak mama otulała go swoim ogonem, gdy zasypiał. Teraz to wszystko wydawało się tak odległe, jakby było tylko snem. Nagle, ponad szumem nocnego lasu, usłyszał coś innego. To był głos. Wołanie. Gizmo, Gizmo, gdzie jesteś? To był najpiękniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszał. To był głos jego mamy. Zerwał się na równe nogi, a z jego małej piersi wyrwał się okrzyk pełen ulgi i nadziei. Mamo, tu jestem! Tutaj!
Zaczął biec w kierunku głosu, nie zważając na gałęzie uderzające go po pyszczku i korzenie, o które się potykał. Biegł, krzycząc co sił w płucach. Mamo, mamo! Po chwili zobaczył przed sobą znajomą sylwetkę. Jego mama biegła w jego stronę, a jej oczy lśniły w ciemności. Wpadł prosto w jej objęcia, a ona otoczyła go ciasno, drżąc na całym ciele. Gizmo! Och, mój mały, odważny głuptasku! Szeptała, całując go po głowie. Tak się o ciebie martwiłam. Szukałam cię wszędzie. Gizmo płakał, ale tym razem nie były to łzy strachu, tylko ulgi. Wtulił się w jej ciepłe ciało i poczuł się bezpiecznie. Przepraszam, mamo, wyszlochał. Tak bardzo przepraszam. Złamałem obietnicę. Poszedłem za wielki kamień, poznałem nowych przyjaciół i było tak wspaniale, że zapomniałem o wszystkim. A potem się zgubiłem. Jego mama nie krzyczała, nie była zła. Przytuliła go jeszcze mocniej. Wiem, skarbie, wiem, że świat jest ciekawy i pociągający, ale jest też wielki i czasem niebezpieczny, zwłaszcza gdy jest się małym. Dlatego prosiłam, żebyś nie odchodził. Nie po to, by cię unieszczęśliwić, ale po to, by cię chronić. Gizmo zrozumiał. Zrozumiał, że zasady i zakazy rodziców nie biorą się ze złośliwości, ale z miłości i troski. Spojrzał na mamę swoimi wielkimi, pełnymi łez oczami. Już nigdy tego nie zrobię, obiecuję. Mama uśmiechnęła się łagodnie. Chodźmy do domu. Jesteś na pewno głodny i zmęczony. Wzięła go delikatnie w pyszczek i ruszyła w drogę powrotną. Z nią u boku nocny las przestał być straszny. Wkrótce dotarli do wielkiego omszałego kamienia, a potem do znajomej polany i wejścia do jaskini. Nigdy wcześniej dom nie wydawał mu się tak piękny i przytulny. Tej nocy, leżąc na swoim posłaniu, Gizmo opowiedział mamie o wszystkim. O szepczącej rzece, o łaskoczących cierniach i o swoich nowych, wspaniałych przyjaciołach. Jego mama słuchała uważnie. Gdy skończył, powiedziała: Brzmi, jakbyś przeżył wielką przygodę i poznał wspaniałych kolegów. Może pewnego dnia zaprowadzisz mnie do nich. Pójdziemy tam razem, w świetle dnia i upewnimy się, że droga jest bezpieczna. Przygody są wspaniałe, Gizmo, ale najwspanialsze są te, z których można bezpiecznie wrócić do domu. Gizmo uśmiechnął się. Był najszczęśliwszym dinozaurem na świecie. Miał kochającą mamę, wspaniałych nowych przyjaciół i perspektywę kolejnych, tym razem już bezpiecznych, przygód. Zanim zasnął, zrozumiał coś bardzo ważnego. Prawdziwa odwaga to nie łamanie zakazów, ale umiejętność uczenia się na błędach i słuchania tych, którzy nas kochają. A największym skarbem nie są odległe krainy, ale ciepły i bezpieczny dom, do którego zawsze można wrócić.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.